Ahoj, z tej strony Kapitan Kucz, a dzisiaj gramy... Eee, e, Loadout, o właśnie. Eee, wracam po wyjeździe moim na obozie, który odbył się w Jastrzębiej Górze oraz z Lidzbarka. Eee, I teraz tak, Loadout. Bardzo fajna gierka, animowana, która jest naprawdę realistyczna. Zer- e, można w- wiele rzeczy robić. Można na przykład e, rusznikarstwo. Tu mogę robić własne karabiny. Tu mamy dziurawca i łubudubu. Tak. Wyposażenie. Gram sobie T-Bone'em. Murzyn. E, I rzemieślnictwo. Tutaj, a to to nie wiem, o co jeszcze chodzi. Tu chyba się... Zaraz sprawdzę nawet. Tak, dostosowywuje się postacie. Tu drogie jest chamstwo. E, Ława, spróbmy. Spróbmy. Sorry, ja jestem jeszcze troszeczkę podchorowany. Drwiny. Eee, nawet nie będę tego komentował. Eee, I oczywiście drzewko rozwoju. Hmm. Eee, tak wyrzuć. Eee, <clears throat> tutaj e, zagrałem sobie trzy gry dokładnie przed tym e, i jadę na laserze i na wyrzutni e, rakiet. Klikamy walcz. Aha, start. Tworzenie gry, szukanie rozgrywek. No i tyle z menu. Nie wiem. Albo dobra. E, urywki śmierci czy, czy blitz? Ja wezmę w to. To jest typowy deathmatch. Za, zabi za zabójstwo i potwierdzenie tego, czyli zebranie takiego śmiesznego flakoniku niebieskiego, e, dostajemy sto punktów. Tam trzy i pół tysiąca chyba jest punktów. Chwilka. Jem sobie taką pyszną bułeczkę. Hmm. Okej. No i w sumie to tyle, co na razie miałem wam do powiedzenia. Tutaj jeszcze jest sklep. Sobie zobaczę. Polecane przyspieszenie expa. Redeem code.
Tak, jestem gotowy dołączyć. No i ta, urywki śmierci. Nie wiem, e, jest urywki śmierci, Blitz. Blitz to jest e, przyjmowanie punktów. Za przejęcie punktu dostaje się punkty. No, w sumie. E, I jeszcze jest e, taki tryb, który, e, w którym się e, jest jakiś zbieracz, to się chyba tak nazywa. No i on e, chodzi i mm, musi zbierać takie kryształki niebieskie i wrzucać do kosza. I za to punkty się dostaje. Dobra. Walcz. I teraz ciekawy początek, czyli zaczynamy tu. Ho. Dobra, uwaga, trzy, dwa, jeden. To było szybkie. No i nawalamy. Boże, tu się tyle dzieje, że naprawdę. Patrzcie, nie mam już ręki. I mam dziurę. E, nie, nie taką jak e, pewnie niektórzy myślą, ale taką dziurę w ciele. E, chwila, zaraz pokażę, jak świetnie działają apteczki. Strzykujemy sobie coś i nagle nanotechnika, kurde, jakieś superowe rzeczy i mnie zabijają. Jeszcze nie! Dobra, teraz pewnie tak. No. I patrzcie, on teraz sobie zbierze ten niebieski. Nie zebrał, idiota, nie umie grać. Ha, ja jestem lepszy, bo trzy gry już rozegrałem. No właśnie. Uczcie się od mistrza. No i klikamy respawn. Oczywiście mój team nie ogarnia, dlatego przegrywamy. Bo ja jestem najlepszy. I nikt mi nic nie może powiedzieć, bo ja jestem najlepszy. Wow. Snajperski laser, super, nie? E, no... E, nieładnie, tak wiecie, tak od pleców. Panowie, musimy być poważni. E, jeżeli chodzi o tą grę, to chyba z niej będzie seryjka. O Boże święty, ile ludu. Giń żeż ty, mały ty. Boże święty, jakie skoki tu są. No i super. Zlamiłem, jak to zazwyczaj robię. Tak właściwie to nigdy w strzelankach nie, nie byłem dobry. No gdzieś ty polazł? No, zabrałeś mi. A nie, to on, ten, dobra, to nieważne. W strzelankach nigdy nie byłem dobry. Battlefielda trójka kiedyś, e, w sumie nadal gram. Koledzy czasami... O, super, zlagowało mi się coś.
A już wiem, co się stało. Gra ma, nie wiem, przynajmniej tak u mnie jest, jeszcze nie, nie robiłem z tym nic. E, widać pasek zadań, co boli i to bardzo. E, bo jak zjadę w dół za bardzo, to wtedy... To wtedy się zaczyna piekło, bo mnie wyrzuca czasami. No patrzcie, już nie mam połowy ręki. To jest świetne, jak to jest zrobione. Naprawdę, uważam, że jest świetnie. Naprawdę się postarali, a nie jakieś Battlefieldy cztery, gdzie strzelają do ciebie, a ty żadnej dziury nie masz. O, dwie strzykawki mam teraz. Jedną w tyłku, jedną w nodze, super. Dajcie mi kogoś do zabicia. Nauczycie mnie grać w Counter Strike'a. Nie, tak serio to nigdy nie umiałem. Nie umiałem. Nigdy nie grałem w Counter Counter Strike'a. Jezus Maria. Sorry, ale nadal jestem w chorobie, po chorobie, nie jestem do końca pewien, czy wyzdrowiałem. E, I głównie to przez ten obóz, bo zawsze, bo wychodziliśmy na zimno i cholery jedna przez zachorowałem, ale e, za to opowiem wam ciekawą historię związaną z obozem, żeby tak e, sobie oglądajcie, a ja będę opowiadał i starał się kogoś zabić. Starał, powtarzam, starał. E, no, e, przed wyjazdem na obóz e, chodzę ogólnie do, do, na dodatkowy angielski, tak? No to na tym dodatkowym angielskim e, nauczycielkę mam. No i ta nauczycielka, e, chwaliłem się tam, o ja jadę, ja jadę tam do Jastrzębiej Góry, nie, obóz, nie, tydzień, aż będę tam przybił i w ogóle. No i e, e, pa, e, pani powiedziała, że e, w sumie ona też jedzie, zaczęliśmy się śmiać, może się spotkamy. Jestem na tym obozie, patrzę, o, dzień dobry, prze pani. No i rzeczywiście się spotkaliśmy, wymieniliśmy parę, y, parę zdań. O, wreszcie kogoś zabiłem, ale super. Eee, I jeszcze jedna rzecz. Oprócz tego, e, Krynica Morska, polecam, świetna plaża, trochę zimne morze, jak to wiadomo, Bałtyk to Bałtyk, Polska zawsze jest słaba. E, to e, tam jest taki ośrodek, e, nie powiem nazwy, ale w tym ośrodku ja już się chyba z trzy albo cztery razy, nad pięć może już byłem. E, jest dyrektor, wiadomo, dyrektor jak dyrektor, on tam e, ośrodku dyrektor, tak dokładnie. No i o, e, ja już z nim tyle razy się widziałem, wiadomo, często e, e, często się z nim rozpowi- e, gadało. No i on mnie, e, widzieliśmy się, no jego też spotkałem. Ja się e, pytam się e, jego, jak to możliwe, że pan tu przyjechał, nie? Że tak się spotkaliśmy. A on powiedział, tylko muszę sobie przypomnieć, że robi sobie wakacje od wakacji. No super, niestety trening akurat już mnie zaczął gonić, dlatego musiałem e, kończyć rozmowę. A propos treningów, to plan dnia to trzy treningi dziennie, dwa po półtorej trening, e, po półtorej godziny, jeden e, godzinny, czasami czterdzieści pięć minut i raz poszliśmy na basen, yeah, raz. Byłem głównie w saunach, gdzie jest naprawdę gorąco. Wow, się popisałeś wiedzą. E, no i w sumie e, bardzo fajnie było na obozie, e, zimno jak cholera, ale bardzo fajnie, morze jest przepiękne. E, zdjęć wam nie pokażę, bo mam je na komórce, a nie będzie mi się chciało tego zgrywać na kompa. E, no i ogólnie to, to chyba tyle, co miałem do powiedzenia. A, jeszcze jedna rzecz. Pozdrawiam moją babcię, która chciała mnie otruć lekarstwami. Tak, super, nie? Nie ma to jak mieć babcię. Ale dobra, nieważne. I no ciśniemy dalej tutaj. Murzyn powinien być twardy, no ale jakoś tutaj tak nie idzie mu. Niespecjalnie, jeszcze sam siebie uderza tą rakietnicą. No ginżeż, panie dziejaszku, no. Kończ pan wstydu oszczędź. Ty zginiesz kiedyś? No panie! No kurde, on taki, takie uniki chamskie robi. No ginżesz! Ech, słabo. Strasznie dobry jest. Jeszcze parę minutek sobie pogram do końca tej rundy. Prawdopodobnie przegramy. O właśnie, to jest ból tej gry. Będę musiał to koniecznie zmienić. E, jeżeli nie wiem, e, prawdopodobnie nie widzieliście tego, ale wywaliło mnie do pulpitu. Na chwilkę oczywiście. Jest taki głupi klawisz. Znaczy klawisz. Na pul-, e, na monitorze. Albo dobra, wiecie chyba o co chodzi. Nie chce mi się to natłumaczyć. Patrzcie, ten gościu chyba mnie poprzednio zabił. No super, nie mam już nogi właściwie. No bieraj to.
No patrzcie, gościu jest strasznie dobry. A ja rękę straciłem, nogi to połowy już nie mam. Na kościach się trzymałem. I jadę, no. Co poradzić, że jestem taki słaby. Giń! O, trafiłem go! Wow! No to skilla mam, co nie? Skill, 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 skill. No panie!
Kill confirmed.
Właśnie. I nie jestem ze Śląska. Nie. Boże się wydać. A, jeszcze jest jeden, e, jest jeszcze jeden tryb. To się młot nazywa jakoś tak. To nie jestem do końca pewien, o co w nim chodzi. Ale w niego jeszcze nie grałem. Jeżeli... Chyba może go trafię tu zaraz. Kempnął. Będę czekał niczym... Ej, i tak bym nie trafił.
The enemy has five captures remaining. The enemy has four captures remaining.
Masakra. Masasasasakra. Dobra. Tylko ciekawe, dlaczego y, mi teraz nie idzie, skoro w poprzednich trzech grach mi y, zawsze dobrze szło. Nie?
Denied.
Może teraz gram przeciwko jakimś koksom niewiadomym. Zabiłem go? Chyba tak.
The enemy has three captures remaining.
No, fakera pokazał, czyli umarł. Em, no i przegraliśmy już, tylko trzech gości zostało u nas.
The enemy has two captures remaining.
Boże święty, matko, panie Janie. Jezu, ale ich tu trzech jest, tu nie ma najmniejszych szans, żeby się przebić.
The enemy has only one capture remaining.
Zwłaszcza w pojedynkę, jak to ja spróbowałem zrobić. Spróbujemy ich obejść. Powiedziałem, spróbujemy. Żeby nie było. Już do mnie strzelał, patrzcie ich, no, strzelają już.
You are unsuccessful.
No i przegrana. No niestety. czternaście minut jakoś tak, troszeczkę mniej zajęło to. W sumie to dziesięć, bo trochę zajęło też wprowadzenie. No oni tańczą. Ja zabiłem aż dwóch, panowie. jedenaście razy zginąłem. Co osiemnaście milisekund zrobiłem. Nie, co osiemnaście sekund, nie wiem. Nie jestem pewien, o co w tym chodzi. No i też system poziomów, który jest świetny, bo można rozwijać. No i nie wiem, to chyba na tyle, bo w sumie to nie będę miał nic teraz do roboty. Ja się z wami żegnam. E, do następnego filmu i mam nadzieję, że loadout e, się, no, przyjmie jakoś. Żegnam, cześć, pa, na razie.